Cześć, siemanko, witajcie, z tej strony Kapi. I dzisiaj jesteśmy, dzisiaj jesteśmy na Mini Brunie, czyli że na sezonie czwartym z marki Fendt oraz Horsch i czasami Pottinger.
I miastek I markowych jełopów.
E, dziś... Ta jest. No oczywiście. E, w dzisiejszym odcinku przyjechaliśmy sobie na czwórkę, żeby zasiać sobie pszenicę, a potem lecimy sobie na gospo sprzedawać maszynki. Czyli że to już ostatni e, odcineczek. Chciałbym wam bardzo podziękować e, za ten sezon tutaj, bo no powiem wam, że zdziwiłem się, bo jak wcześniej były takie no dosyć niezłe marki, bo czy to Claas, czy to Case, czy to, czy to John Deere, to jednak tutaj chyba najlepsze wyświetlenia zrobiliście właśnie po tym sezonie.
W tym sezonie. A to poczekaj, aż idę porównać
Tak mi się wydaje, tak jak patrzę, no to około tych siedemdziesiąt było, mniej więcej tak pod każdym chyba. Coś koło tego, więc no dobrze tutaj jak na markowe. E, no wiadomo, tutaj nie ma co porównywać, najbardziej oglądane no to wiadomo polska seria. Czy w ogóle coś z polskimi maszynami, no to to wiadomo, bo to u każdego tak jest. Ale spokojnie, to również kiedyś będzie. Więc się o to nie bójcie. E, także my sobie na szybko to tutaj zasiejemy i lecimy sobie na gospo. Miastek tutaj właśnie siedzi koło mnie, także on będzie tutaj człowiekiem od przeglądania różnych tutaj statystykach i tak dalej, i tak dalej, więc dziękuję bardzo.
statystyk.
Oczywiście możecie zostawić łapeczkę w górę e, za ten sezon i powoli, powoli będziemy się przygotowywać pod kolejny, także żeby te markowe jakoś sobie,
<laughs> Ogarniać.
jakoś żeby te sezony sobie powoli szły coraz, coraz, coraz yy, szybciej może. Zobaczymy. E, nie wiem co, nie, nie wiem co, no mów, mów.
Dobra, dobra. Przepraszam. Mów.
Nie.
Y, <laughs> Ogólnie to teraz patrzę po twoich filmach i zrobiłem sobie film od najpopularniejszego i najlepsze markowe jełopy ci zrobiły wyświetlenia pod yy, marką Claas.
<laughs>
To była koszenie kukurydzy na ziarno, to, to już koniec, czy to, tak, to już koniec. Później znowu nowe intro, markowe jełopy, to też znowu Claas.
No bo to nowe intro było, to dlatego.
Clickbait? <laughs> Nie no, tam naprawdę. Nie no, znowu markowe jełopy z Claasa.
O, znaczy jednak chyba Claas.
I teraz dopiero jest Fendt.
Y, do, Fendt ma najwięcej y, wyświetleń, to były opryski i ma osiemdziesiąt sześć.
No tam ładnie to siadło właśnie, no.
Później prezentacja klasa, ale to się nie liczy. I znowu koszenie y, trawy klasem, to już ma znowu osiemdziesiąt jeden wyświetleń.
O, to ja muszę sobie jednak popatrzeć tam.
Y, Mar- I dopiero są znowu markowe jełopy, zbiera, y, prasowanie oraz zbieranie y, trawy. I zaraz za tym jest znowu markowe jełopy klas.
O! To to trochę zdziwię, nie? Bo myślałem, że jednak tutaj Fendzik ładnie poleciał, no.
Ty. Co ty dodałeś? Fame M M A, Adbuster, Marek Hoffman. Kontra...
A, to kiedyś stare czasy, jak jeszcze z jajem, wiesz. I to jaja był pomysł, nie? Jak tu przy-, przychodził do mnie na nockę, oglądaliśmy i, i żeby ten...
No, no, no. Dobra, bo ja jeszcze ci tu mam do pogadania. I dopiero za klasem znowu jest Fendt gruberowanie. No i patrzymy dalej.
No, to tam też spoko się przyjęło.
I znowu jest klas.
Ja muszę tę klasę zobaczyć właśnie, jak to tam było. Widzę, że nie, no ale to też klas to było inaczej, bo to było D L C wyszło, tak dalej, coś nowego właśnie, no.
Bo to coś nowego. I znowu klas. I tutaj znowu po tych klasach jest Fendt dopiero.
No i tutaj ludzie, jak możecie rozpoznać, e, to tutaj była trzcina. Jak i na czwórce, tak i na trójce i u Miastka kosiliśmy sobie i tam jest taka kupa, jeszcze pójdziemy za chwilę ją wam pokazać. E, jest dosyć duża kupa, tam jest bardzo dużo ton, bo kilkaset tam jest ton. E, kosiliśmy sobie takim fenem z modyfikacji, już wam pokazuję, ale wbicie tam również do Miastka zobaczyć. Jest to, to technologia uprawy trzciny i jest to taki ideal. E, właśnie fendzik, on jest tam przerobiony właśnie specjalnie tutaj pod trzcinę i on mieści w sobie ponad sto ton. Zobaczcie sobie sto ton i sto czterdzieści kilo. Także ładnie, także, ale i to i tak bardzo szybko sypie i co chwilę macie sto procent.
Hmm.
No także, ale spoko taka akcja, taka inna właśnie, w ogóle trzcinę to się rzadko tutaj uprawia w tej grze. Czy to topole, czy to coś w ogóle z drzewem, lasem, czy to, czy to, co tam jeszcze jest takiego? Mm, bawełnę.
Y, ta. O.
Yy, dlatego tutaj właśnie poleciliśmy sobie z trzciną. Czemu by nie, akurat jak Fendt, no to coś takiego innego, inne zbieranie, więc, więc spoko, myślę, że to siadło. Też dziesięć odcinków, szybko poszło, bardzo szybko nawet. No i co? No i tyle, także też dziękujemy i, i możecie, nie wiem, jakieś propozycje na przykład podawać, jaką byście chcieli markę tam kiedyś, tylko żeby, najlepiej to takie marki, żeby jak najwięcej maszyn miały, żeby nie robić pierdylion e, marek na, na tym danym sezonie. Dobra, ja to sobie składam i pokażę wam tą kupę.
Mhm. A ja proszę pana, pana zadziwię. Bo u mnie największą furorę zrobił klas trzynaście wyświetleń, ale bydle.
No.
Ale...
Ale bydle, uuu.
Ale za to zaraz za klasem o, ty, o tej samej liczbie wyświetleń są Markowe Jełopy z case'a.
O!
I dopiero później znowu jest klas.
A co tam na kiesiku?
I później są Fendy, czyli um, na case'iku prasowanie. I później są Fendy, czyli u mnie jest poprzeplatane.
O, w dupę. A, widzisz, takie jajca.
I później jest dopiero... I jeszcze są John Deere'y.
Mhm.
Czyli u mnie w miarę ogarnięte. Także proszę pana... U mnie tak zrównoważą... Zrównoważę... No, no, wiesz o co chodzi.
E, dobra, poczekajcie. Mm, masz to na razie. Ty pojedziesz sobie tym na sklep. E, ja wezmę sobie, o, wezmę sobie tego Fendzika.
Tym na sklepie, chodź, no dobra, dobra.
Ta, sprzedajemy tutaj. Większość maszyn sprzedawaliśmy po danych akcjach, ale jeszcze tutaj kupiłem sobie tego Horscha i tego Fenda, tutaj te opryskiwacze, żeby pojechać.
Mieć co wywieźć.
Tak jest. Żeby mieć taki odcinek już końcowy, bo na pierwszych dwóch sezonach nie robiliśmy takich odcinków właśnie ze sprzedaży, a na klasie już było i myślę, że już tak będzie.
Na klasie było.
No, także spoczko. Też lecimy.
Niechaj będzie ta y, zadość, czy jak to.
Dobra, uczynienie.
Ogólnie ty też tak, Kapi, masz, że jak masz przechwytywanie głosu, nie?
Mhm.
Że wykrywanie aktywacji głosu, to jak mówisz, to ci się druga osoba przycisza jakby?
Mm, nie wiem. W sumie możliwe.
Bo jak ja coś mówię i jak ty coś mówisz i ja zacznę mówić, to mam ciebie coraz ciszej. Nie patrz się.
<gasps>
No to i tak na sprzedaż. Ojej.
Ja pierdzielę, ale egzekucja. Ty, bo ja w sumie żadnej miniatury nie mam. Poczekaj, walnę sobie coś takiego nawet głupiego. Ty, jakbyś tu jeszcze czymś przyjechał, byłoby spoko. W sumie mogłem wcześniej o tym pomyśleć.
Tak samo mam wjechać?
Nie, na spokojnie to jakoś tam ustawić.
Dobrze, już jadę z opryskiwaczem.
A ja jeszcze z kombajnem pojadę, jakoś to tam się ustawi.
Mhm.
I, i w sumie tyle. Jeszcze tam zostanie ten, ten samochodzik. Chociaż, że to nie jest Fendt ani Horsch, ani Pottinger, ale... Hmm. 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 I o, i o, i o, i o.
Czekaj, ja tu jakoś tak cofnę. Co ty udajesz, jakbyś na sygnałach jechał? O, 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 pięknie. Dogniotło się, o to chodziło.
No i dobra.
Po, poczekaj, poczekaj, a jeszcze coś takiego jak... Aha, bo ten widłak, on jest tylko po to, poczekaj. Ty widziałeś o tym widlaku, czy nie?
Nie wiem, czekaj.
O, on za darmo jest.
Dobra. Pyk. Co ten? Czemu?
No. No on jest ze sklepu oryginalnie. Dany do mapy.
Aha. O tutaj te maszynki z dziewiątki.
Alpinista. Ja ci to gadałem.
Proszę bardzo, Lizard. Oj, ten kombajn, jak on się długo odpalał, Lizard również. Ale on się, no on się długo odpalał. O Jezu, dziewiątka. Jezu, ja byłem takim dzieckiem, pamiętam. Ja pierdzielę, nie czaiłem w ogóle, o co chodzi w farmingu, ale grałem w niego. Dobra. Lecimy. Ja nie mogę sprzedać tego wózka, więc weź nim odejdź, bo...
Dobrze, już odjeżdżam. Yy, panie kanarze, co stoi w kanale.
No także łapkujcie, subujcie, komentujcie!
Tak, o... O, naprawi... Ty, nie odjadę nim.
Boż.
Pędzik, taś, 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 taś. Bierzesz, bierz go, ps. Bierz gnoja małego.
<laughs>
No, yy, co, Kapi, zapomniałeś o czymś, możesz ty czy nie?
Co? Aha. O kurwa.
<laughs> Fuck, man.
O fuck you.
Fuck you.
Dobra, dawaj, cofaj. Albo ustaw się.
Dobra, i resztę się sprzeda z pozycji sklepu i tyle.
Mik, mik, mik. O, proszę bardzo, jak ładnie wstał.
Jeszcze, po, stój, obciążnik muszę... A, dobra, wziąłeś. I resztę gościu z pozycji sklepu, te grunty, nie grunty, to zobaczycie pustą yy, tą.
Tyle. Landy.
Mam to pewnie już sprzedane. O, no.
O.
Biogazownia. O, przepraszam.
Proszę bardzo. Także co?
Zaczynaliśmy chyba z piętnastoma, a mamy trzynaście. Dużo nie straciliśmy.
No.
Chociaż nic nie zarabialiśmy praktycznie.
To jest, także chodź jeszcze tu na gospę, zobaczymy, jak to teraz wygląda, tak pusto.
Piso.
O Jezu, ale łysa. No, także co? Dziękujemy wam za oglądanie. I tyle. Dzięki za ten sezon. Czekajcie na nowy, wpadajcie na Przemasowa. Na razie, trzymajcie się, cześć.
Elo!